Funkcjonariusz C B P sprawdza transport bananów, które mają trafić do niewielkiego sklepu.
Good?
W porządku?
That should be everything.
To wszystko.
Thank you.
Dzięki.
Now we're looking for anomalies.
Szukamy nieprawidłowości.
One of the first things we noticed is that you have boxes that have printing on them, and you have boxes that don't have printing on them.
Zauważyliśmy, że część kartonów ma napisy, a część jest gładka. Wezwaliśmy funkcjonariusza z psem.
K nine's gonna run it.
Zobaczymy, czy coś wyczuje.
We're gonna use another one of our layers, K nine, see if he alerts to anything.
Czysto. Dobra robota.
Bring it back out so we can x-ray it empty.
Prześwietlimy pusty kontener.
They're actually gonna pull the container back out and look at the structure of the container just to ensure that they didn't miss something in the structure you can't see with all the goodies inside.
Chcemy sprawdzić, czy niczego w nim nie ukryto. Kiedy były w nim kartony, nie widzieliśmy wszystkiego.
Boom side's clear. You can scan whenever.
Tutaj czysto.
You can clearly see
Widać paczki.
One of the other officers noticed an anomaly while reviewing the empty structure of the container.
Jeden z funkcjonariuszy zauważył nieprawidłowości.
Towards the front end where the refrigeration unit is, you can now see something that's not consistent with what we normally see.
Z przodu widać coś, co wzbudziło nasze podejrzenia. To regularne obiekty ukryte w podłodze.
Brick-shaped objects concealed within the floor. Good stuff.
Dobra robota.
In the front by the fifth wheel, it's all caked with dirt and everything like that.
Przód jest zakurzony, ale tutaj jest czysto, widać łączenie.
Beyond the fifth wheel back, it's clear.
Być może tędy da się dostać do skrytki.
Looks like there's Okay.
All right. So this is the area that we know to be, we're pretty sure that it's clear.
W porządku. W tym miejscu chyba nic nie ma, ale tutaj dźwięk jest inny.
And then back here, you hear that different sound?
A powinien być taki sam.
It should all sound the same. So this looks like it's been down, and there's an indicator right here of caulk.
Wydaje się, że ktoś przerobił ten obszar.
This has been fabricated, and then they try to cover it with dirt.
Widać spawanie. Ktoś próbował zamaskować je brudem.
And based on the image, it looks like both sides.
Na prześwietleniu widać nieprawidłowości po obu stronach, a dźwięk to potwierdza.
Based on the sound, it looks like both sides. Go ahead, Joe.
Zaczynajcie.
We're used to going through these motions and going through our process.
Często zadajemy sobie sporo trudu, ale nic nie znajdujemy.
More often than not, we don't find anything. So when you get that hit and when you get that, that find, it is very exciting.
Kiedy w końcu uda nam się udaremnić przemyt, czujemy ogromną satysfakcję.
There you go.
Mam coś.
It's right here.
Są tutaj.
Smell it right
Czuję zapach.
So N ninety-five,
Załóżcie maski. Funkcjonariusze C B P próbują dostać się do paczek ukrytych w kontenerze.
that's caving right in.
Udało mi się.
There you go. This whole thing's gonna come down.
Zaraz dostanę się do środka.
He got in.
Udało się.
He got it. Brick number one.
Pierwsza paczka.
It's funny, you can see with the weld marks how the weld burned the packages.
Widać ślady spawania. Przetestujemy zawartość.
Now we're gonna test whatever's in there.
All right. And that should be enough.
Tyle wystarczy.
Usually the stuff we get is pretty potent, pretty strong stuff.
Zazwyczaj takie substancje są dość stężone.
Yeah, that went pretty quick, so I think we're gonna be good.
Szybko poszło.
All right. Cocaine hydrochloride.
Kokaina.
All right, good. I mean, that's enough for us.
To nam wystarczy.
We got probable cause. Let's do what we gotta do to get it out.
Wydostaniemy resztę paczek i zajmiemy się kolejnym kontenerem.
Next container done. We'll have that one scanned empty, and then we'll go next steps with that one too.
Skontrolujemy go.
It's gonna be a long afternoon.
To będzie długie popołudnie. Zgadza się?
There you go.
Dobra robota.